Chcę Ci przedstawić pewien paradoks, który myślę, że Cię zainteresuje. Myślę, że jest to ciekawa obserwacja, że tak naprawdę nie jest problemem coś robić. Jeżeli wyobrazisz sobie jakąś rzecz, która gdzieś tam jest dla Ciebie trudna, którą odkładasz na później, tak naprawdę paradoksem jest to, że nie jest problemem, żebyś Ty to zrobił. Problemem jest, żebyś zaczął to robić. Jest tutaj kluczowa różnica. Nawet jeżeli z pozoru wydaje Ci się, że nie, to tak to wygląda. W głowie Twojej faktycznie może się wydawać niesamowicie trudne, że trzeba to odkładać na później, w ogóle niebezpieczne i tak dalej. Aczkolwiek w momencie, kiedy zaczniesz to robić, to okazuje się, że w sumie okej, nie ma to jakby aż takiej różnicy. Tylko problemem jest zacząć. I dlaczego Ci to mówię? Bo uważam, że jest to ważne, żeby to zrozumieć. Chociażby sam fakt tego, jeżeli kiedykolwiek brałeś zimny prysznic, to tak naprawdę bycie już w tym zimnym prysznicu, jeżeli już wejdziesz pod niego, nie jest to tak trudne jak samo wejście, jak ten pierwszy krok, jak to wystawienie się na to zimno, jak na ten pierwszy bodziec. Ale po sekundzie to już zaczyna być takie okej. Ten pierwszy krok, to wejście w tą zimną wodę jest najtrudniejsze. Więc rozumiejąc to, odpowiedzią takiego pierwszego poziomu, powiem, że ta odpowiedź ma 3 poziomy, aczkolwiek odpowiedzią pierwszego poziomu, która w sumie załatwia większość sprawy, to jest to, zrób to jak najszybciej. Zmuś się do tego, żeby to zrobić, po prostu jak najszybciej. Skoro wiesz, że ten problem jest tylko w głowie, kiedy wiesz, że jeżeli to zaczniesz, to w sumie on znika, no to logiczne jest to, żeby po prostu zabrać się do tego jak najszybciej. I wiadomo, to jest odpowiedź niezbyt satysfakcjonująca, aczkolwiek realna. Taka jest prawda, tak to po prostu wygląda. Możesz naprawdę odkładać przez miesiące coś i w momencie, kiedy po prostu siądziesz albo wiesz, zrobisz to, okazuje się, że w sumie nic takiego, nic takiego, wiesz, po co to pompować w głowie swojej? I właśnie odpowiedzią pierwszego poziomu jest to, żebyś po prostu zrobił to jak najszybciej. Dobrze jest to zapamiętać, dobrze jest to w życiu egzekwować, aczkolwiek dwa dodatkowe poziomy tej odpowiedzi, żeby to lepiej zrozumieć, żeby to się lepiej po prostu jakoś tak zakorzeniło, to pierwsza rzecz, dlaczego ten opór w ogóle powstaje? Pierwsza sprawa, właśnie tworzymy te rzeczy w swojej głowie jako, że jest to coś niesamowicie trudnego. A druga sprawa, że co do tego jest też połączone, że wydaje ci się, że musisz zrobić niesamowicie dużo. Że tworzysz w swojej głowie historyjkę, która to, co ty masz do zrobienia, tworzy, że tak naprawdę jest to coś wielkiego, jest to coś ogromnego, że nagle musisz zmienić całe swoje życie. Ale prawda wygląda nieco inaczej. Chodzi o to, że w momencie, kiedy pompujesz sobie tą właśnie fantazję, że to jest tyle do zrobienia, że to trzeba to zrobić, że trzeba zrobić tamto, kiedy karmisz tą iluzję, że jest to jakaś ogromna rzecz, wydmuchana, którym po prostu musisz całe swoje życie zmienić, żeby to zrobić. Często niestety tak to wygląda, jeżeli tym bardziej jest to coś, jakieś większe przedsięwzięcie, tak odpowiedzią jest to, żeby zrobić po prostu minimum. Żeby nie stawiać sobie w swojej głowie od razu, tym bardziej jeżeli coś zaczynasz, Nie rób sobie tego, że jakby nie torturuj się taką myślą, że to musi być niesamowicie dużo. Twoim tak naprawdę podstawowym celem z dwóch powodów jest zacząć. Dlaczego to jest tak bardzo kluczowe? Dlatego, że wtedy już zrozumiesz, że w sumie to nie jest aż takie trudne, ta iluzja pryśnie. A druga sprawa to, jeżeli zrobisz cokolwiek, jeżeli załóżmy na przykładzie ćwiczenia, jeżeli chciałbyś zacząć ćwiczyć i masz takie dwie opcje. W pierwszej to sobie wyobrażasz, że wiesz, że musisz się zapisać na siłownię, że musisz kupić ubrania, że musisz w sumie całą dietę zmienić, że wiesz, to jeżeli dokładasz sobie to wszystko, co poniekąd jest prawdą, że te wszystkie rzeczy należy zrobić, żeby, wiesz, powiódł ci się plan przebudowy swojej sylwetki, aczkolwiek to jest takie podstawowe myślenie, aczkolwiek to jest myślenie zniechęcające cię. A w momencie, kiedy po prostu pomyślisz sobie, ok, a co mogę zrobić dzisiaj? Co mogę zrobić takiego po najniższej linii oporu? I to nie jest tak naprawdę złe myślenie, bo czasami mogłoby ci się wydawać, że wiesz, trzeba mieć ambicje niesamowicie wielkie. Ale tak naprawdę nie trzeba. Tak naprawdę wystarczy, że zaczniesz. Chodzi o to, że nie możesz oczekiwać od siebie pierwszego dnia robienia czegoś, że nagle kompletnie całe swoje życie zmienisz, że będziesz tym mistrzem i tak dalej. Jeżeli zakładając, mamy ten przykład odnośnie, wiesz, przebudowy sylwetki, chcesz zacząć ćwiczyć, czego by po prostu nie zacząć od zrobienia 10 pompek? Zacznij od zrobienia 10 pompek. Pierwsza sprawa, jak ktoś sobie może, no w sumie nic nie zmieni. No nic nie zmieni, ale zaczniesz. Nie musisz na tym skończyć, aczkolwiek to jest ten próg minimalny, próg wejścia. To jest coś, co tak naprawdę pomyślisz sobie, ok, ale tak naprawdę z drugiej strony pomyśl sobie, że zrobienie 10 pompek jest lepsze niż zrobienie 0 pompek. Czy możesz zrobić 10 pompek bez problemu? Możesz. Czy możesz robić codziennie 10 pompek? Możesz. I wydaje się w perspektywie dnia, że to jest nic, ale z drugiej strony popatrz, jakie bramy ci to otwiera. Jeżeli zaczynasz powiedzmy mieć to w nawyku, że robisz to minimum, jeżeli zaczniesz sobie robić 10 pompek, jest gigantycznie większe prawdopodobieństwo, że zrobisz tych pompek, załóżmy pierwszego dnia zrobisz 10, ale drugiego dnia, jeżeli sobie powiesz, ok, zrobię te 10 pompek, ile ci to zajmie? 30 sekund. W momencie, kiedy zaczniesz, bo tu jest ten problem, problem jest w zaczęciu, kiedy zaczniesz robić te 10 pompek, to kiedy już zrobiłeś 10, tak naprawdę nie ma dla ciebie większego znaczenia, czy zrobisz 20, 30, 100, czy zrobisz cały trening. Problemem jest zacząć, więc kiedy stawiasz sobie pewnego rodzaju iluzję minimalnego wysiłku, to tak naprawdę zaczynasz, oszukując swój umysł, a później możesz już po prostu fruwać, robić wszystko, na co masz ochotę. Aczkolwiek generalnie, nawet jeżeli w miesiącu zrobiłbyś tylko te, wiesz, codziennie 10 pompek, wydaje się, że to jest nic. Niby nic, ale tak naprawdę w miesiącu zrobiłeś 300. Także to już jest coś. Niby nic, ale jednak coś.
I uważam, że lepiej na początku stawiać sobie niskie wymagania, aczkolwiek żeby one były regularne. Dlaczego? Przechodzimy do punktu trzeciego. To znaczy, że twoim prawdziwym celem jest zbudowanie nawyku, a nawyki kształtuje się niekoniecznie przez intensywność, aczkolwiek przez regularność. Jeżeli będziesz robił coś codziennie, jeżeli będziesz robił nawet minimalne coś codziennie, to pierwsza sprawa jest opcja, że właśnie to będzie się rozrastać, że zamiast zrobić 10 pompek, jak już zaczniesz, to zrobisz ich więcej i zrobisz cały trening, bo już w sumie zacząłeś, więc czemu nie? A druga sprawa to jest to, że to ci będzie coraz bardziej wchodzić w nawyk. Będziesz jakby sam zauważał, że jest ci coraz łatwiej to zaczynać, bo budowanie nawyku właśnie tak naprawdę w sumie sprowadza się do tego, że łatwiej ci jest zaczynać, że oswajasz się z tą rzeczą. Dlaczego mamy jakiś problem, żeby coś zrobić? Bo jest to dla nas jakieś takie obce. Jest to coś, co wiesz, jest odległe, coś niebezpieczne, nie robiliśmy tego. Czym częściej coś robisz, tym wydaje się to prostsze, tym wydaje się to bardziej takie, wiesz, naturalne, oswojone w twoim życiu. Więc twoim głównym celem tak naprawdę jest zbudować nawyk, bo z tego wynika realna zmiana. I teraz tak, dwie pomocne rzeczy, odpowiedzi dalszego poziomu, głębszego, bo wiadomo, odpowiedzią numer jeden, taką <laughs> najbardziej, powiedzmy, powierzchowną jest po prostu zrób to jak najszybciej. Ale odpowiedzią dalszą, głębszą odpowiedzią jest to, że potrzebujesz jakiejś pomocy do tego, bo to nie działa stuprocentowo, znaczy działa, ale nie do końca. I moją wskazówką jest pierwsza rzecz, detoks dopaminowy. To pomaga niesamowicie, naprawdę niesamowicie pomaga zrobienie detoksu dopaminowego, dlatego że po prostu, czy to jest duża rzecz, czy to jest mała rzecz, tak naprawdę twoja motywacja podczas tego, kiedy ograniczasz sobie syntetyczne przyjemności, kiedy naturalnie wracasz do takiego cyklu, procesu praca, nagroda, kiedy nie masz tych przyjemności od razu na wyciągnięcie kciuka albo ręki, to przebudowuje ci się w ogóle myślenie, motywacja naturalnie rośnie i tak naprawdę wszystko ci się chce kilkukrotnie bardziej. Czy to są małe rzeczy, czy są duże rzeczy. Po prostu robiąc detoks, odchodząc od naprawdę syntetycznych przyjemności, które ci prażą mózg, to wszystkiego nagle zaczyna ci się chcieć więcej. I takie rzeczy, które kiedyś mogły sprawiać ci trudność, od małych do dużych rzeczy, tak naprawdę, jeżeli nawet, wiesz, jesteś przebodźcowany, to zrobienie sobie kanapki czasami wydaje się jak jakaś wielka przygoda i wielka trudność. I wiadomo, to nie jest w rzeczywistości trudne, aczkolwiek przez to, że mamy tutaj skalę, porównanie, jeżeli masz tutaj przyjemność nie robiąc nic, tak naprawdę, a tutaj masz przyjemność, w której musisz zrobić 3 kroki i posmarować kromkę masłem, no to jakby nasz mózg jest dosyć, wiesz, prymitywną maszyną, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, nad którą oczywiście możemy mieć pełną kontrolę, aczkolwiek te schematy są prymitywne, są bardzo prymitywne. I po prostu wybiera ci najkrótszą drogę. Więc nie będziesz miał zbyt dużej motywacji do zrobienia jakiejkolwiek ambitnej rzeczy, jeżeli masz już przyjemności na wyciągnięcie ręki. Więc moim zdaniem detoks dopaminowy jest jedną z kluczowych rzeczy. Aczkolwiek pamiętaj, żeby robić rzeczy możliwie jak najszybciej i że tak naprawdę twoim Głównym celem nie jest to, żeby... Znaczy twoim głównym celem jest to, żeby zbudować nawyk, bo z nawyku bierze się, tak naprawdę biorą się wszystkie osiągnięcia. Więc jeżeli będziesz robił często absolutne minimum, to minimum będzie się przeradzać w większe rzeczy, aczkolwiek z drugiej strony będziesz budować nawyk, co jest twoim głównym celem. I podsumowując ten ostatni pomocniczy punkt, to że czym mniej będzie takich syntetycznych przyjemności w twoim życiu, tym większą będziesz miał motywację do robienia dużych rzeczy, regularnych rzeczy, trudnych rzeczy, małych rzeczy, będziesz miał większą motywację do robienia wszystkiego. Także jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o detoksie dopaminowym, niedługo na tym kanale będzie odcinek i w ogóle ten kanał będzie na tym kanale dużo o detoksie dopaminowym, bo uważam, że jest to jedno z lekarstw, jedno z uzdrawiających rzeczy problemy wynikające z naszego współczesnego świata. Także dziękuję Ci za uwagę. Na razie, cześć.